Film instruktażowy. Głosowanie przez pełnomocnika. Kto może głosować przez pełnomocnika? Osoby o znacznym lub umiarkowanym stopniu niepełnosprawności oraz wyborcy powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia. Kto może zostać pełnomocnikiem? Osoba wpisana do rejestru wyborczego w tej samej gminie co wyborca lub mająca zaświadczenie o prawie do głosowania. Pełnomocnictwa możesz udzielić wybranej osobie, na przykład członkowi rodziny, sąsiadowi, znajomemu. Można być pełnomocnikiem tylko jednej osoby, wyjątkowo zaś dwóch, jeżeli co najmniej jedną z nich jest osoba najbliższa. Pełnomocnikiem nie może być członek komisji obwodowej, mąż zaufania oraz kandydat w wyborach. Jak zagłosować przez pełnomocnika? Do dwudziestego dziewiątego września musi być dostarczony do urzędu gminy pisemny wniosek, że chcesz zagłosować przez pełnomocnika. Wniosek można również wysłać pocztą. Następnie akt pełnomocnictwa zostanie sporządzony w Twoim miejscu zamieszkania lub też na Twój wniosek w innym miejscu w obecności przedstawiciela urzędu gminy upoważnionego przez wójta lub burmistrza. Masz również prawo cofnąć pełnomocnictwo do siódmego października lub w dniu wyborów. Pamiętaj, pełnomocnictwo jest bezpłatne i nie może przynosić żadnych innych korzyści. Masz prawo do pełnej informacji także w alfabecie Braille'a, między innymi o dokładnym terminie wyborów, adresie oraz dostępności lokalu komisji wyborczej, o zarejestrowanych listach i znajdujących się na tych listach kandydatach. Trzeba to zgłosić ustnie, telefonicznie, listownie bądź elektronicznie w urzędzie gminy. Idziemy na wybory. Wybory parlamentarne dziewiątego października. Integracja kropka org. Infolinia osiemset trzysta trzydzieści trzysta trzydzieści. Projekt finansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Organizator kampanii Stowarzyszenie Przyjaciół Integracji. Serdecznie dziękujemy za pomoc przy realizacji kampanii społecznej Idziemy na wybory Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, Państwowemu Funduszowi Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, Telekomunikacji Polskiej S A, Polskiemu Związkowi Niewidomych, Koalicji Masz Głos, Masz Wybór, Koalicji Sprawna Demokracja, Koalicji na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością.